Oto nasz Holiday Park and Resort. Jest wejście. Jest fajnie. No jest tego trochę tutaj, tych domków. Tu recepcja. Jak jedna mała wioska. Baseny, zjeżdżalnie. Żyć nie umierać.
Jaki tu masz ten strefę chill out, możesz położyć dziecko.
O, stre-, strefa chill out. Ciekawe, czy to jest czynne. Jakoś tam, czy to rezerwacja? Jak to w kurortach o szóstej rano rzucają ręczniki. A tu domki. I tu jest zaraz dziewiątka. Jest nasz tarasik z grillem. Tutaj będziemy siedzieć wieczorem. Tu balkonik na Pawsona Palacza.
Mogę ściągnąć but.
A tak wygląda
Nie, ja nie ściągam butów, bo zaraz będziemy chcieli.
w środku. Proszę bardzo. Jakiś automat na kupony. Można wygrać podobno.
Tata, a możesz mi zrobić z kuponem yy, nagranie?
No, mogę. Stań tam, zrobię ci nagranie, proszę.
Hej!
No, to jest właśnie Lila. A tu wchodzimy do, do góry. Jesteśmy tu dwie rodziny. Także tu znajomi, przyjaciele. A tu my. Tu będą spały dzieci. Tu my.
Jeszcze mamy balkon.
Serio. Jeszcze żeśmy się nie rozgościli.
Mogę iść na balkon?
A tu wyjście.
Fajnie. Czad. Pięknie. Amelia, chodź zobaczyć balkon.
Widoczek z balkonu. Jest super. To czas się wychillować i od-, zacząć odpoczywać. Pozdrawiam.